Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj zestaw z okazji stulecia marki Disneya i jest to zestaw, który nawiązuje do jednego z moich ulubionych filmów animowanych, czyli Odlot. 598 elementów za 260 zł katalogowo. Warto możecie ten zestaw nabyć nieco taniej, a jeśli chodzi o jego wygląd, no to myślę, że tutaj chyba wielu z Was kojarzy, jak wygląda dom, który uniósł się za pomocą balonów. W ogóle ta historia była naprawdę bardzo mocno pokręcona. Ja też przy okazji zapowiedzi tego zestawu mówiłem, że brakuje mi tutaj tylko jednej postaci. Nie ma tutaj ptaszora Stefana. Gdzie jest Stefan? Ja się pytam. Ja wiem, że on pojawił się nieco później niż sceny, które mogą pojawiać się w domu, ale mimo wszystko no fajnie, że jest As, że As pojawia się jako taki specjalny odlew, tak jak choćby w przypadku postaci z Kubusia Puchatka. Ale i tak uważam, że ten zestaw no, jest mocno chwytający za serce. On jest bardzo uroczy i w momencie, kiedy pojawiła się tylko jego zapowiedź, ja wiedziałem, że muszę go mieć jak najszybciej, bo jest naprawdę niesamowity. No i cóż, chciałbym więcej zestawów, które nawiązują do animacji Pixara, ale cieszę się tym, co jest. Zaraz to będę odwracał spokojnie. No jeśli chodzi o figurki, to mamy tutaj Russella i Carla. No jeśli chodzi o Russella, <laughs> mamy tutaj bardzo dużo odznak, które on zdobył jako taki wzorowy scout. No i jeśli chodzi o domek, to od razu jak do domu są przypięte balony w takiej ilości, to wiadomo, że chodzi o dom z odlotu. Tutaj mamy pokazane jakieś scenki, mamy też zdjęcia Carla wraz z jego żoną. Kto oglądał odlot, ten wie, że już no, z żoną po prostu się pożegnał. Ona odeszła, ale on po prostu żyje trochę takimi wspomnieniami. I historia jest taka, że też dzięki poznaniu Russella Carl przeżywa niesamowitą przygodę życia. Dobra, ja w takim razie wyciągam to, co w środku i uważam, żeby nie pognieść naklejek, a te prezentują się następująco. Naklejki na drzwi, no to nie są elementy, z którymi ja się lubię, ale wszystkie pozostałe są bardzo fajne. Mamy tutaj nawiązania do filmowych scen i myślę, że pod tym kątem to jest bardzo fajna opcja. Co do instrukcji, naprawdę bardzo duży format, jak na zestaw takiej, powiedziałbym, średniej wielkości. Tutaj też zobaczcie, w worku numer 4 mamy bardzo dużo balonów, więc myślę, że dom na pewno się uniesie. No dobra, ja idę składać i zaraz <laughs> zobaczymy, jak to wszystko prezentuje się w całości.
Domek jest uroczy, domek naprawdę pobudza wyobraźnię i aż chce się odwzorowywać filmowe scenki. Jeśli chodzi o to, że on jest przecięty w połowie, no cóż, jest to jakiś kompromis, żeby ten zestaw nie był piekielnie drogi i żeby nie składał się z potężnej liczby elementów. Zresztą wiecie, czy ktoś chce się nim bawić, to ułatwia kwestię, bo właśnie jest przecięty, czy ktoś chce go wyeksponować na półce, to i tak będzie go widać od przodu. No a minifigurki to są naprawdę małe arcydzieła, ale o nich później. Zerknijmy sobie na dom. A jeszcze oprócz domu znajdziemy tutaj fragment takiego zagajniczka. Mamy tutaj niewielki fragment płotu, mamy też skrzynkę na listy, no a tutaj znajdziemy potężną butlę, za pomocą której można napompować helem te wszystkie balony. A też jak zerkniemy sobie z bliska, to możemy zobaczyć, że i wiewiórka tutaj się znalazła. No ale jeśli chodzi o dom, to on wygląda następująco i naturalnie jest to dom Karla Fredriksena, który nie pozwolił tego domu wyburzyć, no i finalnie nim odleciał. Ale jeśli chodzi o sam wygląd domu, rzeczywiście on bardzo mocno nawiązuje do tego filmowego pierwowzoru. Jest taki dość mocno ściśnięty, ale jest uroczy. Kolory trochę mogą kojarzyć nam się z serią Lego Friends, ale jeśli chodzi o jego odwzorowanie, jest całkiem nieźle. Tutaj jak zobaczycie sobie, jak on wygląda w momencie przecięcia, to rzeczywiście potrzebny byłby drugi zestaw, żeby po prostu ten dom zamknąć. No a tak prezentują się wnętrza, ale zanim do nich przejdę, to jeszcze zerknijmy sobie, jak to wygląda tutaj. Mamy wejście, mamy jakiś taki niewielki fragment, gdzie możemy sobie usiąść na werandzie. O, a ja właśnie coś popsułem i wyrwałem tak bestialsko klamkę, a też jak zobaczycie sobie tutaj, to nie do końca te drzwi nam się otwierają. Dobra, ja tą klamkę postaram się jakoś przypiąć. O, udało się. No, drzwi tutaj nam się delikatnie ograniczają, a jak sobie jeszcze zerkniemy tutaj przez okno, zobaczcie, tutaj mamy słoik, w którym są zbierane oszczędności na podróż życia. Ja też na pewno nie jestem fanem tych dachówek, bo po prostu jest ich bardzo mało. Wystarczyło z nich zrezygnować, a mamy takie kilka po prostu pól, gdzie te dachówki są porozkładane, ale to, co bardzo mi się podoba, to kogut, który tutaj jest na tym wiatrowskazie. Ja na chwilę to odepnę, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Kura w kolorze turkusowym, nie wiem, czy już się wcześniej pojawiała, ale to jest, myślę, fajna opcja dla tych, którzy kury w różnych kolorach zbierają. Czy to klasyczne kurczaki, które mają nadruki, czy to na przykład złote kury, czy też choćby takie. A jeśli chodzi o wnętrze, no to tak to się prezentuje. A w ogóle widzę, że tutaj po prostu jest problem taki, że te drzwi się nie chcą domknąć przez klamkę, przez to, że groszek tutaj został tak przypięty. Nie wiem, o co chodzi, czy tak miało być. Coś tu nie gra. No ale dobra, możemy sobie wejść do domu. Mamy tutaj zegar, mamy z drugiej strony roślinkę i Pierwszy z obrazów, a jeśli pójdziemy nieco wyżej, to zobaczymy, że jest tutaj sypialnia. Bardzo symboliczna, bardzo niewielka, no ale jest, więc to zdecydowany plus. Tu znajdziemy telewizor i w środku jeszcze za telewizorem znajduje się skrzynka i ja Wam pokażę, co w niej jest fajnego, a co już niekoniecznie. Jak pewnie kojarzycie ten artefakt wręcz z filmu, to będziecie rozczarowani tym, że w środku <laughs> mamy nadruk Once Upon a Time. To jest naturalnie ten tile z nadrukiem, który już w LEGO pojawiał się wielokrotnie. Ja też czasem mówię, że fajnie, jeśli on się pojawia w książkach, no natomiast w przypadku tej skarbnicy wiedzy Karla, tak to nazwijmy, to trochę boli. Tutaj znajdziemy też całą masę zdjęć Karla oraz jego żony. No i tutaj też możecie zobaczyć te wszystkie oszczędności, które zostały zgromadzone w słoiku. Mamy taki niewielki salon, tutaj jeszcze on prezentuje się od tej strony w ten sposób. A to, co bardzo mi się podoba, to gramofon, który został zrobiony w taki sposób, że tutaj mamy nic innego jak hełm górnika, czy właściwie kask. Bardzo to fajnie wygląda i akurat myślę, że to jest bardzo kreatywna opcja na użycie tego elementu. No dobra, domek zobaczyliśmy, to zobaczmy teraz, jak prezentują się minifigurki. A te, jak już mówiłem wcześniej, to są naprawdę małe dzieła sztuki. Zarówno Russell, jak i Carl Fredricksen, jak i pies As wyglądają świetnie. Zacznę może od Russella. Zobaczcie, jaki on jest obładowany wszystkimi akcesoriami. Rzeczywiście bardzo fajnie wygląda ten jego plecak. Bardzo dobrze też prezentuje się czapeczka, ale zanim wam ją pokażę, zobaczcie, tak wygląda alternatywna wersja twarzy. A jeśli chodzi o czapeczkę, to bardzo ładnie została przygotowana. Spod niej wystają włosy. No i zobaczcie ten torsik, który jest wypełniony odznakami, które Russell zdobył. Co do Karla, on też bardzo fajnie wygląda. Myślę, że całkiem nieźle odwzorowano jego charakterystyczną twarz, która była taka, powiedziałbym, dość mocno kanciasta. Mamy też buźkę z drugiej strony. Tutaj już Karl jest nieco zeźlony, no i też wspiera się akcesorium do podpierania. A jeśli chodzi o Asa, to ten naprawdę wygląda fantastycznie. No i myślę, że skojarzenia z tymi odlewami postaci z Kubusia Puchatka są jak najbardziej na miejscu. Ja wiem, że dom mógłby być złożony z dwóch części, ja wiem, że mógłby być zdecydowanie większy, ale jako średniej wielkości zestaw jest naprawdę fajny. Mamy tutaj kluczowe figurki, no bo i Russell, i Carl, i As się pojawiają. Tak jak mówiłem, szkoda, że nie ma Stefana, to byłoby takie idealne dopełnienie. No i też mogłoby być nieco więcej balonów, ale z drugiej strony te balony można sobie dorobić. Domek jak najbardziej jest ok. To jest po prostu zestaw, który ma ładnie symbolizować nasze uwielbienie do tego tytułu, więc jeśli jesteście fanami odlotu, to ten zestaw zdecydowanie Wam się spodoba. I tak jak mówiłem wcześniej, można troszeczkę ubolewać, że to jest tylko połówka domu, ale on po prostu będzie pewnie stał na półce, a młodsi fani odlotu będą się chcieli bawić i odtwarzać te scenki. Pomieszczenia są po prostu niewielkie, bo trzeba było je w jakiś sposób choćby symbolicznie odwzorować i tę rolę ten zestaw spełnia. Ja go Wam polecam, to jest naprawdę solidna propozycja dla fanów tego tytułu. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!